Witam Państwa po dłuższej przerwie. Nie było mnie niestety przez jakiś czas, więc teraz na szybciutko nadrabiamy dla Was kilka filmów. Dziękuję za wszystkie maile i o upominanie się Wasze, co dalej. Na dzień dobry, w zeszłym tygodniu w weekend odbyła się lekcja chodzenia dla naszych new face'ów, modelek i modeli. I zapraszam do obejrzenia relacji z takiej lekcji.
Storm clouds rise. But then I get down on one knee. I get down on one knee and I pray. But in the meantime, I doubt. And I get so lost in my own problems. With your love, I surface. Help me feel the way I know. With your love, I'm confident. Help me get back to my home. With your love, I surface. Help me feel the way I know. With your love, I'm confident. Help me get back to my home.